Biała lista podatników V A T jest listą, która pozwala nam zweryfikować kontrahentów pod względem tego, czy są oni zarejestrowani w Urzędzie Skarbowym jako czynny podatnik V A T lub podatnik korzystający ze zwolnienia. Na liście tej możemy również sprawdzić, czy nastąpiły jakiekolwiek zmiany, na przykład wykreślenie podatnika z takiej listy bezpośrednio przez Urząd Skarbowy, co często się zdarza. Generalnie istnieje obecnie obowiązek, aby każda transakcja, która jest realizowana powyżej piętnastu tysięcy złotych, była y, dokonywana tylko i wyłącznie na rachunki zgłoszone na białej liście y, podatników V A T. W przypadku, gdy tego nie zrobimy, grozi nam konsekwencja polegająca na tym, że takiego wydatku nie będziemy mogli zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów, co oznacza, że poniesiemy wydatek, a nie zaliczymy go do kosztów, w związku z tym nie będziemy mieli z tego tytułu korzyści fiskalnej polegającej na tym, że koszt ten zmniejszy nam podstawę opodatkowania.